Serio, teraz mnie słychać? Ja pier... Tyle gadałem do was, a nawet nie słyszeliście. Wywalone, czemu to jest takie głośne? Jak to się zmienia głośność? To jest głośne. Dobra. Gdzie tu się zmienia głośność? Dobra. W obróbce będzie ciszej. Zbieramy drewno. Jak w Minecrafcie. Tu mamy... Co to jest? Zielony glut. E. Co ty mi bijesz? Absolutnie nic nie wiem o tej grze i czemu spadło z dębu brzoskwinia. To jest, a, to jest morela. Siema ludku. Chodź Jacek, jak się z tobą gada. Ponoć jest ktoś, kto ci powie, jak tutaj przeżyć. Chwilonia, przecież to ja. Pomoc. Pod ziemią znajdziesz kryształowe serca, którymi zwiększy swoje... Dobra, spierdalaj. Idę na przygodę. Mam miecz i tyle mi wystarczy. Mam kilof, to jest kamień. Robaczek wypadł. No. Tu coś jest. Ruda ołowiu. Ja jestem mądry i wiem, że z ołowiu robi się ołówek. E, ty, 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 daj mi to. <laughs> Królik. Może idźmy jednak w drugą stronę. Tam nie chcę się zagłębiać. Co to jest? To tutaj. Ruda cyny. Ruda szczyny. Czy mogę zrobić z ołowiu ołowiowy kilof?
Wytniemy tutaj drzewka, wytniemy tu coś i zbudujemy domek. Dobra, jak się to buduje? O! Okej. Aha, no i co glucie? Mogę go? Nie mogę go bić. Dobra. Ech, tak otwala mapę, jak odpalić ekwipunek. Ech. Klikam tab, Ctrl nic, shift. Okej. Okay. Nie mogę go tak bić. Teraz pytanie, jak odpalić ekwipunek? Co ja zjadłem? Eee, nie, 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 nie. A, escape'em, dobra. Stół warsztatowy. O. Jak się stawia? To nie tak się stawia. Czekaj. Escape, szóstka. O, teraz. Teraz jak się tego używa? No za głupi jestem. Nie, nie chcę wyrzucić. <laughs> Jak się tego używa? E, klikam E. Tab nie. Tab daje mi mapę. A może... Ale jestem tępy, escape po prostu klikam. Dobra. N. E. Dobra. Teraz trzeba tu zniszczyć trochę i drzwi postawić. Dobra. I teraz mogę wyjść z domu. No. Co? Czemu ten glut był na balonie? Czemu ta muzyka jest tak kurde głośna? Dobra. Musimy zniszczyć więcej. O, stawiamy drzwi.
Tylko muszę rozwalić gluta. Dobra. Jacek. Chodź Jacek, ja ci zbuduję dom. Będziesz ze mną mieszkać. Łóżka chcesz obok mnie mieć, czy nie? Chodź tu. Tworzenie. Nie, nie chcę tworzenie. Jacek, to ty kurwa tępy jesteś. Chodź do domu. Dobra. Jebać go. Drewniany hełm. Tu. Tu. No to jest... Wyglądam jak pedał. Ano racja. Drewnia, drewna nie mam. Trzeba iść z... Czemu ja ten tap jebany klikam? Dajcie mi drewno. Czy to wszystko mnie tu musi bić? No ty! No i od razu lepiej. Dajcie mi zetnąć drewno, ja chcę tylko domek sobie zrobić. Czemu ten balon leci? No, trzeba zamknąć. Czemu ja ty tab klikam? No nie tab, tylko escape. Mm. Dobra, escape, chodź tu. Chodź tu, jest ciemno. Dobra, idę w tą stronę, bo w tamtą się boję. Chodź, glucie. O. Dobra. Teraz już mogę spokojnie sobie iść. O, jaka muzyczka ładna. Drzewko różowe. Dobra, jesteśmy na pustyni. A to ptaszek taki, on nie bije. To nie, on za mną tylko leci, bo mnie lubi. O, tu jest jakaś jaskinia. Dobra. Nie tab, dobra. Biorę pochodnie. Biorę ją tu. O, i...
O, i mo można iść. Potrzebuję więcej pochodni. To zrobimy więcej. O, i od razu. Ładnie oświetlimy. <coughs> O. Co to było? O kur... Co to jest? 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 Bi, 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 bi. Idź, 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 idź. O, ła, łatwo. Um, co to tam na górze się dzieje? Co to za ludki? Co, co tu jest? A ty... Idź stąd, idź stąd, idź. Co to jest? Zombie. Czemu ty ich tyle idzie? Co to za robal tam? Co ja, co ja pobrałem? Ja chcę stąd iść. Kto ty jesteś? Golfista. No chyba cię pojebało, że tu będziesz grał w golfa. Dziękuję za ratunek, no zajebiście. Zaczynałem już czuć uderzenia gorąca, bo jesteś na pustyni. Sklep. Nie no, zajebiście, co ja? Kij golfowy ci, kosiarkę od ciebie kupię, nie no. Co to za robot? Co to za robot? Co to za robot? E. Ten. Czwórka. E, e. Co ja tu pobrałem? Dobra. Golfista. Ja nie, nie. Ja stąd idę. Toczący się kaktus. O. Witam. Um. Jest to. Nie, nie, nie idź, nie idź na zewnątrz. Mogę tu jakoś się przy, przybliżyć kamerę? Tylko... O. Kurna, chcę to. Ognisko, ognisko strzała, drewniana platforma. Mogę coś zrobić. Drewniana wędka. Mam jakieś strzały? Do ziemi, rudołowi i tak dalej. Mniejsza mikstura leczenia. Przyda się.
Nie no, dobra. Po, posłucham się ciebie, pomoc, potrzebuję pomocy. Jeśli zbierzesz pięć spadających gwiazd, to możesz je połączyć, tworząc przedmiot zwiększający twoją moc magiczną. Dzięki. Super. Lecę zbierać gwiazdy. Gwiazdy spadają nocą na całym świecie i przydają się do wielu rzeczy. Jeśli zobaczysz taką gwiazdę, nie zupełnie jej podnieść, bo schodzi słońce zniknie. Dobra, tworzenie. Nie wiem, co ja robię. Co mi jest potrzebne tutaj? O, mam, mam strzał trochę, to zrobię łuk. Tu se tak poukładam. To jeszcze mi się przyda. Dobra. Tworzenie, no. Nie, nie pomagasz mi. Szczęście. Brak domu dla mnie nic nowego, ale chętnie bym prowadził jakieś zmiany. Wywędruję w szlakach. Aha, fajnie. Coś ci zrobiłem dom, ty tempaku jedny. Tylko... O. Co to jest? Demoniczne oko. Nie no, super. Dobra. I... No kurde no. Nie, nie, idź sobie, idź sobie, idź sobie, idź sobie, idź sobie. Nie widzę cię, nie, nie widzę cię. Dobra, patrzcie, jak uniknę. Pam. Co to jest? To samoistnie. Jak to samoistnie? Zamknij te drzwi! Zamknij te drzwi! Czemu tu się dzień nie robi? Dobra, postawię tu pochodni, żeby było jaśniej. Ej, gwiazda! Jak mówił. No, mia miał rację, miał rację jednak Jacek. Czasami Jacek ga nie gada głupot. A skąd miałem wierzyć, że gwiazda spadnie sobie?
O, więcej... Ty, ja, Jacek mi walił głupot. O kurde, znów to oko. Czemu jest większe? Ty. Proszę, proszę, nie, nie, nie. Jest. Mam pięć tych gwiazdek. Walcie się, ja tu zablokuję to. O, no i został golfista. Siema. Ty, ty jesteś mądry. Biedny ptaszek, ale kaczki są smaczne dzisiaj. Dobra, ten też jest tępy. Co to jest? O, we mnie strzela! Czekaj, ja, ja chcę się wepsnąć. Idź stąd, kaktusie. Dobra, tu, tu jest... Czemu to jest więcej tych robaków? Po chuj mi ten ołów. Co ja mogę zrobić z tego ołowiu? Mam przejebane, przejebane mam. Ej, poszły z te robaczki, czekaj. Teraz muszę iść jakoś na górę. Zablokować się tu, żeby ten rok mnie. Iść na górę, albo... Albo jebać to, idę na walkę. Te. O, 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 o. O, te gówniaki zablokuję. Patrzcie, patrzcie, patrzcie. Ja tu mądry jestem. I pa, on tu nie wlezie. O, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Kurde. Czemu ich jest więcej? Czemu ten gówniak tu idzie? On tu wejdzie. Ty debilu, czemu go na mnie z... A, tamten gdzie po nas, czekaj. Powiedział, że z pięciu gwiazd mogę coś zrobić. Kryształ many. Jednorazowy. Dobra. No i... Escape. Drewniane jojo.
O, pajęczalina. Pustynna pochodnia. Tu jest. Ja mogę tym bić? Ty. Du dużo biję. Dobra. Trzeba chyba kamienia zdobyć. Bo ja może nic nie zrobię, jak nie mam kamienia. To jest kamień. Kamienny blok. A to? Gliniany blok. Nie, ja chcę kamienia. Już, już coraz lepiej, już coraz lepiej mi idzie. Kamienia zdobędę. Zrobię piecyk jak w Minecrafcie. I... Jak ja tu wszedłem, a nie mogę zejść? Ale głupie. Dobra, no. Dobra, muszę teraz jakoś iść na górę. No. O, tak. Tak. No, o. Jacek, Jacek. A co ja mam? Zaraz zrobię tu nam piecyk. Dobra. Ognista. Drewniana strzała. Jest piec. Piec, patrzcie. O. O, i sztabka. Ołowiu. Dobra. Sztabka cyny. O, o, o. Kowadło. Kratka. Ła, łańcuch. Ołowiane drzwi, puste wiadro. Mogę z tego broń zrobić. Tor górniczy. Nie, nie chcę toru robić. O, skrzynka jakaś. Klapa. Nie chcę klapy. Co ja zrobiłem? Nie chcę kładki, talerz. Różowy wazon. Ja mogę zrobić sobie, nie wiem, zbrojkę? Tylko wiadro mi powiedzieli. Super, że mogę wiadro zrobić. Dam uśmiech. Beka z ciebie. Dobra, jak biję to? Dobra. Jojo, jojo, ty teraz jesteś moją najważniejszą bronią. Walić te miecze. Dobra, tu na razie nie wchodzimy na dół. Idziemy dalej, idziemy pozwiedzać. Kaktus, kaktus, kaktus. O.
Dobra. Nie, idź sobie, idź. Dobra. Dobra. Ja myślałem, że taka jaskinia fajna, a tu nie. Dobra, idziemy dalej. O, tu, tu, tu już widzi. A, nie. Nie mylę się. O. I hyc do wody. O. Ja coś tam widziałem, ja coś... Czemu ta brązowa jest... Czemu ta brązowa? Czemu ta woda jest brązowa? O, o, tu coś jest więcej niż tylko. Co ja zrobię? Shuriken. O! Czekaj. Dobra. Co tu mamy? Kolce do butów można założyć. Pozwalają zjeżdżać po ścianę. Uuu. Shuriken. Shurikeny to już miałem tutaj. Nie, to z pajęczyna, to już shurikeny. Mikstura sowy. Zwiększa widzenie w nocy. O, to się przyda. Mikstura powrotu też. O, ile srebrnych monet. Ja to już bogaty jest. Co mi bije? Jak to? Utrata życia. Nie, ja umrę tu. Ile? Mam sześć życia. Dobra. Nie. Idź, idź, idź. Dobra. Czyli, czyli ta woda jest zatruta. Dobra. Szybko. I, idę stąd tej, z tej wody. Nagle jest niebieska. Dobra. A tu? Co mamy? Co to jest za ruda? No cyna, bo nie chcę tej cyny. Dobra. Idę tu na górę. Nie, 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 nie.
O, nagle mam więcej życia, dobra. Co to jest? Znów glina. A to? Kamienny blok. Ja nie chcę kamiennego bloku. Skrzynka. Dobra, otwieramy. Twardy radar. Można założyć, wykrywa pobliskich wrogów. O, to mi się przyda. Liczba potworów. Drewno. Drewno się przyda. Mikstura powrotu. Ty, rybka. Siema rybka. Ale ładna rybka. Chodź rybko. Rybka mi bije. Ty, co to jest? E. Czemu to wszystko chce mnie bić? Ja chcę... Mogę zjeść tą rybę. No chodź, chodź. <laughs> Łatwo z nim. <laughs> A, kolejny. No i co, co? I bum. O, o. Dobra, bomby, bomby to moi przyjaciele. Co ja mogę zrobić? Co, co ja tu mam? Ja mogę bić parasolem. Ty. Nie mam pojęcia, na co mi się to przyda, ale może się przyda. Jak pływać? Ty, bomba kolejna. Ty. Bomby rzut. Czy diamenty? Jak to jest to ołów? To, ołów to inaczej wyglądał. Ty, żaba. Dobra. Trzeba się dostać na górę z powrotem. Siema, żaba. O, żaba mnie nie bije, ale nie topisz już tak. Idź.
Skąd tu się biorą te potwory? Jak go palnęłem. Dobra. A, bom. Aha, to spadnie do nich. Kurde. O, patrzcie, patrz, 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 patrz. Dobra. Patrzcie, robię myk. Y, tu mam mikstura powrotu. I gul gul. Co ty za zupy robisz? Dobra. Brak przeciwników w pobliżu. Tylko zamknij te drzwi. Dobra. To chyba dziś na tyle. Ym, nie mam absolutnie pojęcia, jak w to się gra, co tu są za przedmioty. Mogę coś już tu zrobić lepszego niż wiadro. Ty. Cyjanowy kilof. Dobra, to już jednak, jednak coś mogę, jednak coś mogę, dobra. Tylko potrzebuję więcej. No, super, mam więcej przedmiotów. Dobra, więc... A. Cynowy. Jednak cy, cyna to jednak nasz przyjaciel. Dobra. Ty. <laughs> Dobra, ja się tu dowiaduję. Nie chcę tryb aparatu. Dobra, dowiaduję się jednak nowych, ciekawych rzeczy. Następnym razem zobaczymy, jak nam pójdzie. A na razie to tyle. Siema.